Czyli witajcie, dzisiaj mamy nowość w sklepach. Właśnie od dzisiaj w polskich sklepach wyszła edycja Euro dwa tysiące dwadzieścia. No jak wiemy, Euro dwa tysiące dwadzieścia nie odbędzie się, będzie przełożone na kolejny rok, ale karty będą. I zobaczmy sobie, jak to tutaj wygląda. Mamy dwieście sześćdziesiąt kart bazowych, sto trzydzieści sześć fansów, czterdzieści pięć power up, osiemnaście multiplay i dziewięć rare. Łącznie czterysta sześćdziesiąt osiem kart. Sobie otwórzmy. Paczki tak inaczej, lepiej wykonane są. Lepszego papieru. Nie wiem w sumie, jak oni to zrobili, że edycja wyszła i tak nie znamy wszystkich finalistów. Cztery drużyny są ogólnie nieznane. My mamy już pierwszą kartę specjalną. Fans, kapitan Hugo Lloris. O. My mamy tutaj herb Holandii. Bardzo ładnie wyglądają. Już wcześniej widziałem, jak karty wyglądają. Oglądałem odcinki u Sebka. Uuu. O, i mamy pierwszą kartę rare. Już na pierwszym odcinku Gnabry. Jest, ale, ale ładnie. Trzy specjalne w jednej paczce. No, taki unboxing to, to marzenie. Już pierwszy unboxing. Łącznie mam taki dziewięć, co osiemnaście pa-, co dwanaście paczek. Tutaj mamy Magic Moment. Nie wiem, czy to jest specjalne, czy nie. Wydaje mi się, że nie. Jasse Tuminen, Skow, Emerson i Granlund z Finlandii. Ok, to otworzymy teraz paczkę numer dwa. Lecimy z kolejną paczuszką. No, na razie jestem bardzo zadowolony z tego unboxingu. Mega, mega, mega. Tutaj macie kodzik, już zobaczyliście pewnie. Mamy Pawlenka z Czech, Julian Brandt, Lu-, Lucas Hernandez. Mamy Polaka pierwszego, Bartosz Bereszyński, y, Zobnin z Rosji. No i kolejny Polak, Wojciech Szczęsny. Teraz mamy dwie karty specjalne. Pierwsza z Norwegii, mamy Play of Team. Możemy położyć na stojaczek. I mamy obrońcę z Austrii, Wöber. I pięć specjalnych na dwie paczki. Myślę całkiem nieźle. Więc lećcie do sklepu i kupujcie. Jedna paczka kosztuje siedem pięćdziesiąt, no. Jest to trochę drożej, ale można sobie zobaczyć. Karty ładnie się prezentują. No to co, widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach. I do usłyszenia. Cześć.